Z góry chcę powiedzieć, że to nagranie jest nagraniem nielegalnym. Nie mam pozwolenia przełożonych wojskowych dowództwa Wojsk Obrony Terytorialnej. Trudno. Robię to dlatego, że po prostu dowiedziałem się, że polscy żołnierze, moi koledzy, zwykli żołnierze służący na granicy z Białorusią zostali zakuci w kajdanki przez polską żandarmerię wojskową, bo ośmielili się oddać strzały ostrzegawcze w górę i w ziemię, bo pięćdziesięciu imigrantów na nich napierało. Honorem polskiego żołnierza jest to, że się nie boi, że jest dumny, że jeżeli napiera na niego przeciwnik, to mówi mu stój. To jest szkolenie Wojska Polskiego. Każdy żołnierz służący na granicy je przeszedł. Ja je przechodziłem, służyłem na granicy, zatrzymywałem e, Syryjczyków na, na granicy. To jest normalne. Jeżeli ktoś tego gestu nie rozumie, cofamy się w stronę własnej, e, własnego kraju. Jeżeli trzeba, e, sygnalizujemy bronią, e, że jesteśmy gotowi do oddania strzału. Jeżeli na nas nacierają, strzelamy w górę, potem strzelamy w, w ziemię przed, przed napastnikami. Jeżeli to nie pomaga, ktoś nas atakuje dalej, jesteśmy w stanie takiego człowieka zlikwidować, bo żołnierz polski nie po to nosi broń, żeby być jakąś pacynką, którą można zakuć w kajdanki, kiedy tylko odda strzały ostrzegawcze. I to nie Białorusini nas zakuwają w kajdanki, nie Ruscy, tylko polska żandarmeria wojskowa, a polska z nazwy prokuratura stawia tym żołnierzom zarzuty. Dlatego nagrywam to nagranie bez pozwolenia przełożonych, bo chcę. Jestem prywatnie, jestem dziennikarzem. E, służę w wojskach e, obrony terytorialnej. Mam nadzieję, że ktoś to nagranie udostępni i że dotrze to do wszystkich, łącznie z ministrem obrony narodowej, który, e, pal licho, że powie moim przełożonym, żeby nie karali za to nagranie, ale niech uhonoruje tych chłopców medalem, dyplomem, czymkolwiek, podaj im dłoń, e, bo zasłużyli na to.